trzynastego września dwa tysiące dwudziestego roku, niedzielne popołudnie, Piotr z tej strony się kłania, witam serdecznie. W dniu dzisiejszym rozpoczniemy sobie przygotowania do e, środowego wydarzenia, jeśli chodzi o rynki finansowe, a mianowicie do decyzji Rezerwy Federalnej, jeśli chodzi o wysokość stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Tu bardziej będzie kwestia oświadczenia, kwestia konferencji niż samej, e, niż samej decyzji. Rozpoczynamy sobie nasz cykl od złota i srebra. Oczywiście wtorek, środa będziemy w dużej mierze czas poświęcali dolarowi. Jeśli chodzi o rynek złota, z perspektywy wyższego horyzontu czasowego, to jest wykres tygodniowy, bykom udało się ustanowić nowe maksy, wyjść przynajmniej na chwilę powyżej poziomu dwóch tysięcy. W chwili obecnej to, z czym mamy do czynienia, byki prawdopodobnie nazywają częściową realizacją zysków. I tak długo, jak jesteśmy powyżej tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt poziomu nietestowanego, ja bym tutaj tak naprawdę nie do końca zwracał uwagę na ten najwyższy poziom. Zwracałbym uwagę na te tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt, zresztą zaraz tutaj jak będziemy sobie z perspektywy głębszego cofnięcia parę rzeczy mierzyć, to też nam to przypasuje, czyli tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt i ewentualnie pod uwagę brałbym całą tę konsolidację, czyli, e, okolice pięćdziesiąt procent, e, tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć, tysiąc sześćset pięćdziesiąt jako kolejne miejsce, a, które z perspektywy kupujących jako potencjalne miejsce, e, wsparcia mogłoby być brane pod, e, pod uwagę. Jeśli chodzi o a, możliwość i kontynuację ewentualnych wzrostów, a, to najprostszym, najprostszą próbą podejścia a, pod najbliższy cel będzie próba wyrysowania swojego rodzaju ewentualnej trójki, czyli na ten moment mówimy o możliwych wzrostach a w kierunku dwóch tysięcy pięćdziesięciu, dwóch tysięcy stu, czyli retest tych ostatnich maksów, być może, być może z ewentualnym, z ewentualnym nadbiciem. Tak by wyglądała według mnie sytuacja na rynku złota z perspektywy wykresu tygodniowego. Z perspektywy wykresu dziennego jest trochę ciekawiej, bo według mnie tutaj jedna i druga strona wyraźnie Próbują zdobyć przewagę już teraz, na chwili obecnej, a właśnie w okolicach, właśnie w okolicach decyzji, jeśli chodzi o rezerwę federalną. I pozwólcie mi, pozwólcie mi wytłumaczyć. Jeśli chodzi o ewentualne wzrosty, no to kwestia, kwestia podejścia i kwestia ewentualnej kontynuacji po, po wybiciu. Tyle tylko, że to cofnięcie było bardzo głębokie, a sytuacja, z którą mamy do czynienia w okolicach tysiąca dziewięciuset, mogłaby sugerować i, i, i ja bym się nie zdziwił, gdyby tego typu scenariusz był realizowany, a spadek pod własnym ciężarem właśnie po to, właśnie po to, żeby przetestować wspomniane przeze mnie a przynajmniej tysiąc osiemset, a być może i środek tej konsolidacji z tygodniowego w okolicach tysiąca sześciuset siedemdziesięciu pięciu do tysiąca sześciuset pięćdziesięciu. Natomiast ten spadek pod własnym ciężarem mógłby nas sprowadzić w okolice tysiąc osiemset do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt i mamy tutaj również nietestowaną potencjalną strefę, strefę popytową. W związku z czym ten spadek pod własnym ciężarem, jeśli sobie pomierzycie jako zadanie domowe sześćdziesiąt dwa, nie biorę dolnego cienia, biorę tutaj tysiąc dziewięćset okolice jako podstawę. Kolejne podbicie sześćdziesiąt dwa i sześćdziesiąt dwa. Tutaj e, możecie się spierać ze mną o ten górny, górny cień e, z tego początku tygodnia tutaj e, a, dwa tygodnie temu, tak, e, przy, przy braku płynności, e, co niektórzy mierząc będą mieli siedemdziesiąt siedem, natomiast e, według mnie, jeśli poodrzucamy górne cienie, to mamy wszędzie sześćdziesiąt dwa. I z perspektywy sprzedających, dopóki jesteśmy pod tymi maksami, dopóki jesteśmy pod poziomem dwóch tysięcy, a sprzedający z szansami a, na retest tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt. I tutaj a, odrobina, gdybyśmy mieli uj-, uj-, ująć to procentowo, w okolicach sześćdziesięciu do czterdziestu, kupujący próbują wykorzystać, w zależności od tego, jak rysujemy. Jeśli rysujemy po wzrostowych górnych cieniach, to kupujący mają szansę realizować scenariusz związany a, z wybiciem i pozostawaniem powyżej e, tej takiej e, spadkowej linii trendu. Tak wygląda sytuacja na rynku złota z perspektywy wykresu dziennego, intraday.
próbując podczepić się pod wspomniany spadek pod własnym ciężarem. Myślę, że próba wykorzystania linii próby wzrostu nadbicia to dalej będą okolice sześćdziesięciu dwóch z perspektywy wykresu dziennego, okolice tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt ze stop lossem powyżej dwa tysiące sześć i z perspektywy krótkiego horyzontu pierwszy cel wsparcie w okolicach tysiąca dziewięciuset, drugi cel sto dolarów niżej. Tyle jeśli chodzi o rynek złota. Zobaczmy sobie kwestie związane z rynkiem srebra. Jak tutaj wyglądamy, jeśli chodzi o wykres tygodniowy. Jeśli chodzi w ostatnim czasie o korelację złoto-srebro, to srebro wyglądało, i o tym sobie mówiliśmy poprzednim razem, wyglądało lepiej. Generalnie rzecz biorąc, poziomy, o których żeśmy sobie wspominali w okolicach dwudziestu pięciu do dwudziestu czterech w ramach testu zostały utrzymane i dopóki w cenach zamknięcia rzeczywiście jesteśmy powyżej, powyżej tych poziomów, kontynuacja i próba poszukiwania a, kolejnych maksów, tym razem powyżej trzydziestu, następnie próba domknięcia biznesu w okolicach trzydziestu czterech, pięćdziesięciu, trzydziestu pięciu z perspektywy wykresu tygodniowego mogłaby być na rzeczy. W związku z czym okolice dwadzieścia pięć dwadzieścia cztery jako miejsce propopytowe, złamanie dwudziestu czterech mogłoby, mogłoby otworzyć drogę do ponownego testu okolic dziewiętnaście, dziewiętnaście pięćdziesiąt. Tak w telegraficznym skrócie wygląda srebro z wyższego horyzontu czasowego. Zejdźmy sobie na wykres dzienny. A z tej perspektywy, jeśli gdzieś mielibyśmy zobaczyć kontynuację i e, wzrosty na złocie i srebrze, to ja bym wybierał srebro. A, i z tej perspektywy, e, z tej perspektywy w ramach wsparcia na wykresie dziennym, z którym mamy do czynienia w okolicach dwudziestu sześciu, akcja z wtorku minionego i ta próba poszukania stop lossów z tym dolnym cieniem wygląda na ten moment, na ten moment pozytywnie. Jedyna rzecz, która mnie tutaj zastanawia, to ewentualnie skończony biznes. W związku z czym, gdyby, gdyby to nie był tydzień z Fedem, prawdopodobnie, prawdopodobnie z perspektywy srebra zastanawiałbym się nad tym dolnym cieniem i próbą podchodzenia pod longi z retestem w okolicach dwudziestu ośmiu, dwudziestu ośmiu pięćdziesięciu. Natomiast ze względu, ze względu na W środę, ze względu na to, że wydarzenie, jakim jest decyzja Rezerwy Federalnej plus konferencja prasowa, zwłaszcza że to jest w końcówce sesji za oceanem, gdzie ta płynność jest mniejsza, nie zdziwiłbym się, gdyby z perspektywy dalej byczego układu rynek spróbował złamać dwadzieścia sześć, po to tylko, żeby na dziennym dokończyć biznes, czyli wszystkie możliwe stopy jeszcze aktywować pod dwadzieścia pięć, dojechać, przetestować dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery dwadzieścia, dokończyć biznes na dziennym i stąd ewentualnie próbować zyskiwać w ramach albo budowania dużej konsolidacji, czyli pierwszy cel byłby w zasięgu dwadzieścia osiem pięćdziesiąt, albo próbować to wybijać i wtedy na trzy i pół dolara rzeczywiście widzimy, że powyżej trzydziestu jak kolejny cel, o którym sobie, o którym sobie mówiliśmy. I z perspektywy srebra w ten sposób bym podchodził, czyli na ten moment, bior-, tylko i wyłącznie na ten moment, bo sytuacja bardzo łatwo może ulec zmianie, ale gdybym miał wybierać, to e, szukałbym ewentualnych longów z perspektywy srebra i ewentualnych shortów na ten moment, jeśli ktoś jest negatywnie nastawiony do metali na rynku złota. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Pierwsza część za nami, złoto i srebro omówione. Wszystkiego dobrego, spokojnej dalszej części, jeśli chodzi o niedzielę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.